Cześć, jestem Maciek i postaram się w tej serii materiałów przybliżyć Wam nieco bardziej grę Sims Średniowiecze, bo musicie wiedzieć, że w tej części pozmieniało się całkiem sporo, ale już moja głowa w tym, by wszystko Wam wyjaśnić. W tym odcinku misje. Aktualną misję wybieramy z poziomu trybu królestwa, używając księgi misji widocznej w lewym dolnym rogu ekranu, o tutaj. Sprawa jest wbrew pozorom bardzo prosta. Musimy przede wszystkim zdecydować się na któreś z dostępnych zadań. Niechaj przykładowo będzie to przegląd królewski. Klik. Następnie wybrać musimy podejście i od razu zwróćcie uwagę na to, że niektóre podejścia wymagają od nas posiadania w królestwie odpowiednich simów. Dla podejścia licencja krwiopuszcza muszę na przykład posiadać medyka, którego niestety w mojej świcie jeszcze nie ma. Dlatego wybieram inspekcję cesarską i zapoznaję się z łupami, które otrzymam po jej ukończeniu. A to jest 20 PZ, czyli punktów zasobów pozwalających na rozbudowę mojego królestwa, 1300 PD, czyli punktów doświadczenia dla bohatera oraz 1000 simoleonów. Całkiem nieźle. Klik. Czas na kolejny wybór, którym jest wybór głównego bohatera. W tym przypadku nie jest on zbyt wielki, bo musi to być po prostu monarcha. Klik. Gotowe. Teraz czas, by w końcu wziąć się do roboty. Wszystkie niezbędne informacje dotyczące przebiegu misji widoczne są znowu w lewym dolnym rogu ekranu i odpowiada za nie panel oceny misji. Im wyższa ocena, tym wyższą nagrodę otrzymamy po zakończeniu naszej przygody. Uważajcie jednak, zaniedbywanie misji doprowadzić może do niskiej oceny, a nawet niepowodzenia. Wtedy nasz sim za karę zostać może zakuty w dyby.
Odrzućmy
Odrzućmy jednak na bok tę ponure wizję. Misja polega na wykonywaniu kolejnych, pomniejszych zadań i podejmowaniu decyzji. Klikam więc na ikonkę wyboru i decyduję, gdzie Lord Bohdan skieruje swoją królewską uwagę. Niech będzie, że dokonam inspekcji twierdzy królewskiej. Voila! Otrzymuję listę rzeczy, które muszę zrobić, na przykład podyktować królewską biografię.
Railing Gorlif. Lindrum.
I tak dalej, po nitce do kłębka, czyli do sukcesu. Zaprezentowałem wam właśnie podstawy rozgrywania misji w grze Sims Średniowiecze. A to niestety wszystko, co miałem przygotowane w tym odcinku. Żegnam się z wami serdecznie. Cześć!